Witam serdecznie. Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirował mnie pewien bardzo ciekawy komentarz, bardzo trafny, który właśnie ukazał się na moim kanale. Komentarz ten pojawił się pod dosyć starym moim filmikiem, w sumie nie aż tak starym, bo widzę, że sprzed 5 miesięcy. Filmik nosi tytuł Cukier, pokarm czy trucizna? Popularne mity na temat cukru. W tej chwili wyświetla się miniatura tego filmu. Na ekranach końcowych pojawi się link do tego filmu, więc zapraszam do zapoznania się z całym tym filmem. W tej chwili nawet nie do końca pamiętam, co ja <laughs> mówiłam w tym filmie, ale nieważne, ponieważ chcę się skupić przede wszystkim na komentarzu. Najpierw Joanna B. napisała: społeczeństwo jest zafiksowane na punkcie odchudzania, dlatego takie manipulacje trafiają na podatny grunt. Nawet w tej chwili nie pamiętam, o jakich manipulacjach tam mówiłam, ale interesująca jest odpowiedź Benedykta. Tu nie tylko o to chodzi. Demonizowanie węglowodanów w opinii wielu osób daje nieograniczone przyzwolenie na spożywanie mięsa i innych produktów odzwierzęcych. Jak masz kozła ofiarnego wszystkich chorób cywilizacyjnych, to możesz jeść tak, jak lubisz i wmawiasz sobie, że to zdrowe. Bardzo, bardzo mądry komentarz, bardzo trafna uwaga. Jest to coś, z czym spotykam się w życiu prywatnym bardzo często. Nawet nie tak dawno słyszałam, <laughs> no bardzo niedawno, bo ze 2 dni temu jeden znajomy mi mówił, że potrzebuje odstawić węglowodany, że ma wyrzuty sumienia, że ostatnio spożywa dużo węglowodanów. Ja tak życzliwie zapytałam, a dlaczego? W czym problem? Jesteś szczupły, bardzo wysportowany, w dobrej kondycji. O co ci chodzi z tymi węglowodanami? Dlaczego są dla ciebie problemem? I <laughs> usłyszałam listę chorób, jakich się potencjalnie obawia w związku z przesadnym spożyciem węglowodanów. Oczywiście rak, wymienił zakwaszenie organizmu i tak dalej, i tak dalej. I z tego powodu boi się spożywać węglowodany, ma wyrzuty sumienia, twierdząc, że ostatnio spożywał dużo węglowodanów. I od razu pojawiło się aż kilka nieporozumień. Ponieważ tak, po pierwsze choroby, potencjalne choroby, bo jest to osoba doskonałego zdrowia, ale te potencjalne choroby, których się spodziewa, one generalnie są mało powiązane z węglowodanami, a już wybitnie, jeżeli mówię o zakwaszeniu organizmu, co jest w ogóle oczywiście skrótem myślowym, niektórzy próbują obalać, że coś takiego nie istnieje. Oczywiście, że istnieje, jest to w ogóle zjawisko bardzo intensywnie w tej chwili badane przez naukowców. Konkretnie wiem, którzy naukowcy się tym zajmują, ponieważ słuchałam na temat tych prac badawczych i ich wstępnych tam wyników tych badań, z tym, że Nie należy tego rozumieć dosłownie. Ja już też mam filmik na temat zakwaszenia organizmu, też link do tego filmiku ukaże się na ekranach końcowych. Chodzi o to, że ten skrót myślowy trzeba rozpakować, a nie brać tak dosłownie, tak jak on brzmi. Faktycznie dosłownie nie da się zakwasić organizmu bez efektu, jakim jest zgon. Jak najbardziej chodzi tutaj o pewien skrót myślowy, który jak najbardziej ma sens i takie zjawisko istnieje. Z tym, że skoro już mówimy o tym zjawisku, ono nijak się ma do węglowodanów i nawet do czystego cukru. Cukier jest zupełnie tutaj obojętny pod tym względem. W ogóle cukier ma o wiele bardziej obojętny wpływ na organizm, niż mu się to przypisuje. Bezpośrednim powodem zakwaszenia organizmu jest duża ilość białka w diecie. To niestety jest powszechne zjawisko, że ludzie przypisują bardzo często węglowodanom takie efekty, jakie powoduje bezpośrednio tłuszcz, białko. Czyli właściwie odpowiedź w tym momencie pojawia się, no chwila, nie powinieneś unikać w takim razie węglowodanów, tylko białka w tym przypadku. Obawiasz się raka, no to unikaj mięsa, przede wszystkim nabiału, no i też dużej ilości białka. No nie mówiąc, że komórki rakowe uwielbiają też cholesterol, no i nie mówiąc, że tłuszcz, zwłaszcza tłuszcz mlekowy jest najbardziej niezbędny dla komórek rakowych, aby rak mógł tworzyć przerzuty, więc jest tak dużo nieporozumień, kiedy mówimy <laughs> o tych różnych chorobach. Faktycznie możemy mówić o powszechnym dość zjawisku karbofobii. Czytam dalej komentarz. Zauważ, że żadna dieta tłuszczowa nie miałaby racji bytu, gdyby nie obwiniała cukru za całe zło. Faktycznie, gdyby tak wiele głupot i też nieprawd nie powiedziano na temat węglowodanów i cukru, to niby po co człowiek miałby się zmuszać do tego, żeby wpychać w siebie takiej ilości tłuszczu? Mamy miliony badań na temat szkodliwości tłuszczów nasyconych i oni muszą wykonać jakiś fikołek logiczny, żeby obronić swój punkt widzenia, będący sprzeczny z faktami. Co ludzie mają na myśli, z czym kojarzą cukier, węglowodany? Bardzo często osoby mówiące o cukrze, o węglowodanach, od razu kojarzą to ze słodyczami. To jest cały problem. Problem już jest w samej nazwie słodycze. Podczas gdy słodycze, jak wiemy, to są produkty tłuszczowo-cukrowe. Często proporcja przedstawia się mniej więcej pół na pół kalorii pozyskanych z tłuszczu oraz z cukru, a bardzo często kalorie pozyskane z tłuszczu wręcz dwukrotnie przewyższają ilość kalorii pozyskanych z cukru, więc słodycze to przede wszystkim produkty tłuszczowe. Przekąski, chipsy, chrupki to są produkty tłuszczowe. Przede wszystkim tłuszczowe, czyli zamiast słodycze powinniśmy nazywać te produkty tłuszczakami.
I teraz pomyśl, jak bardzo taki prosty zabieg językowy, zamiana nazwy słodycze na nazwę tłuszczaki, zmienia naszą optykę.
Całkowicie, prawda? Zamiast mówić, muszę unikać słodyczy, bo się na przykład roztyłem, bo mi to nie służy, zaczynamy mówić, muszę unikać tłuszczaków. Zamiast mówić, jem za dużo węgli, węglowodanów, za dużo cukru, zaczynamy mówić, jem za dużo tłuszczów, jem tłuszczaki, za dużo tłuszczu w mojej diecie. Zobaczcie, w obu przypadkach mówimy dokładnie o tych samych produktach. Mówimy o pączkach, o chipsach, chrupkach, lodach. To samo. Tego samego chcemy uniknąć, ale akcentujemy inny składnik. W obu przypadkach uzyskujemy efekt ten sam. Odstawiamy słodycze, bądź też odstawiamy tłuszczaki. W obu przypadkach uzyskujemy pozytywny efekt zdrowotny. Ale jak całkowicie zmienia to nasz sposób myślenia, optykę. Wtedy wspominamy dawne czasy, kiedy czuliśmy się gorzej, kiedy walczyliśmy z otyłością i mówimy, o, wtedy to jadłem dużo słodyczy, ale odstawiłem, teraz jest lepiej. Zamiast tego moglibyśmy powiedzieć równie dobrze i prawidłowo, być może bardziej nawet prawidłowo, o, kiedyś jadłem tak dużo tłuszczaków, tak dużo tłuszczu, odstawiłem tłuszcze, od razu jest lepiej, udało mi się odzyskać sylwetkę, zdrowie.
Jak bardzo zmieniłoby to nasz świat? W jaki sposób promotorzy diet tłuszczowych promowaliby tłuszcze, gdybyśmy zgodnie z prawdą pączki, chipsy, batoniki nazywali produktami tłuszczowymi? I gdybyśmy za szkodliwość tych produktów obwiniali właśnie przede wszystkim tłuszcze niskiej jakości, tłuszcze trans, tłuszcze nasycone. Ciekawe, prawda? Warto na to zwracać uwagę. Warto zwracać uwagę na to, jak język i manipulacje językowe, bo to, o czym my tutaj mówimy, jest w dużej mierze manipulacją językową. Prawda? Jak bardzo to wpływa na nasze postrzeganie tak istotnej dziedziny życia, jak nasza dieta.
W odrębnym odcinku, który ukaże się raczej na moim kanale dietetycznym o nazwie Dieta Przyszłości, bliżej przyjrzymy się składnikom zawartym w słodyczach, w przekąskach. Również szerzej nieco przyjrzymy się żywności wysoko przetworzonej, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego te produkty nas tuczą, dlaczego są niekorzystne dla zdrowia i na jakie choroby nas narażają przede wszystkim, na jakie choroby i dlaczego. Ale przestańmy nazywać węglowodanami żywność wysoko przetworzoną, przestańmy nazywać węglowodanami słodycze. Od tego zacznijmy. Przestańmy siebie samo okłamywać, jeżeli zależy nam na osiągnięciu pozytywnych wyników zdrowotnych w przyszłości. Zacznijmy budować naszą wiedzę na prawdzie.
I to wszystko, co chciałam dzisiaj przekazać. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.